Jest ryba. Ole muruje. Od początku do końca 4 dychy. Ja pier... Siemano, z tej strony ja, czyli Typowy Fishing. Dzisiaj w kolejnym materiale pokażę Wam jeden z moich najlepszych dni wędkarskich w życiu. Ryby dopisały i naprawdę udało mi się ładnie połapać, złowić jedne z większych ryb w moim życiu, nie największych, i po prostu cieszyć się wędkarstwem w 100%. Prowadzę czasem taką statystykę udanych wypadów i nieudanych, no to on jest tak naprawdę powyżej jakiejkolwiek skali. Bo wszystko, co mogło, się udało. I właśnie chcę Wam to przedstawić. Tak czy siak nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Co ciekawe, w miejscu, gdzie była drobnica, to jest tej drobnicy nie widać. Jest też opcja dlatego, że po pierwsze jest prawie pełnia. No to jest raczej kijowa sprawa, ale jeszcze nie pełnia. No nie wiem, zobaczymy. Ustawię się tam, gdzie łowiłem, ale no nie widzę tutaj powodzenia misji, bo nie ma drobnicy. Połowimy sobie trochę Bamfordem, bo naprawdę no nie łowiłem dużo. Byłem na jednym wyjściu i to tyle z niego. No i dlatego też, żeby wyciągnął sobie jakąś tam rybkę. Mi się wydaje, jest ryba. Jest duża ogólnie. W toni. Szczupak. No tak wali szczupak? Ale cię wiemy.
No co ty gadasz? Ajajajajaj. Nie, to ja już myślałem, że okoń 40. Nie no, nie pakuję go bez przesady. Taki. Walony, pieprzony. Ile ma? 60? 55. Miałeś być okoniem, kurde, 40. No widzicie, mówiłem, że siatka nie do pakowania ryb, tylko do tego, żeby wyciągać kotwicę, no. Było branie. Nic nie wcinam zupełnie. O, proszę bardzo, jest ryba. Ale dziwnie chodzi. Tak dziwnie. No to raczej okoń jest, ale... W sumie to nie wiem, raczej nie taki duży w sumie. No tak, ale... O Boże, co to jest? Taki tam. Patelniaczek, jak zwany. Ale one są w toni w ogóle. Jest ryba. Padła. Nie poczułem zupełnie brania znowu. Zna kompletnie. Ale no nie zaciąłem, bo nie poczułem, no. Ajajajajaj. Jest ryba. Jest ryba. Chyba fajna. Nie mam pojęcia. Dziwne strasznie.
Okoń, fajny. No wiecie, nie gigantyczny, ale już fajny. Takie 30 parę, prawda? No. No nie, no ale to nie jest 30 parę. No ale fajny. Bez przesady, że jakiś tam wielki. No nawet tam, kurde, ciężko byłoby na 30 go pociągnąć, 29. No i taki. No fajny, fajny ogólnie. No i mam nadzieję, że takich będzie więcej. No ale biorą, o Boże. Biorą, że wcale nie biorą ogólnie. Nie ma normalnych brań, wszystkie brania są takie bardzo chimeryczne. No trzeba szurać po tym dnie. I to chyba jest rozwiązanie tak naprawdę. Bo nie mam zupełnie innego wytłumaczenia. W ogóle wszystkie brania, które miałem, były dziwne. Nie było takiego normalnego brania pierdzielnięcia po prostu. Niestety. Duża część ryb była... Branie następowało wtedy, kiedy przynęta była zupełnie na dnie i niestety, ale nic nie poczułem. No, w ogóle zastanowię się, żeby nie założyć pijawki. Jak one tak biorą z dna i wtedy coś, co się podnosi nad dnem, no właśnie, właśnie. Coś, co ma TPR w sobie albo komorę powietrza w sobie, no to może być dobry pomysł. Jest. Normalne branie. Nie wiem, czy spadł. Jest, jest, jest dalej. O, jest fajne. Ogólnie. O, jest fajna, zajebista ryba. Okej. O, jest zajebisty garbus. Jest zajebisty garbus. O, tak, długi, długi, długi jest. Bardzo długi.
O tak. O tak, zajebisty jest. 40 może być. O, ale za sam koniuszek. <laughs> O ja pierdzielę. Tak jest, dobra. Uspokoić się. O tak. Jakie rybsko, co? No bym był ciekawy, no. Ile na pewno? No czy 40? Może być 40, powiem tak. Może być 40, serio. I co? I przynęta. Teraz zielony. Powiem tak. Wszystkie są dobre. Nie wiem, dygresja jest prosta tak naprawdę, na takie okonie zimowe. Po prostu bycie w dobrym miejscu o dobrym czasie. Nie da się przewidzieć, kiedy te ryby będą brały, kiedy nie, więc musicie być nad wodą bardzo często i bardzo długo, bo wtedy macie szansę wstrzelić się w to okno żerowania. I tak ja sobie oglądam materiał, żeby zobaczyć, gdzie go złowiłem i tak dalej, i tak dalej. A tu następny. Ale też bardzo fajny okoń. O tak, zajebisty jest. 32, coś koło tego. I patrzcie, patrzcie to, patrzcie na to. Znowu zahaczony, kurczę, ledwo. Niestety nie nagrany, chciałem włączyć nagrywanie, ale mówię, kurczę, nie chcę stracić tej ryby po prostu i tyle. Kolejny piękny karpus. No mówię, 32 cm, ten akurat. I przy brzegu, tu na przykład, teraz w tym momencie. Tamten był z otwartej wody, ten jest z brzegu prawie samego. Ja pierdzielę. To bardzo powolne prowadzenie przynęty, no ale chociaż branie wyczułem. Nie wiem, może to się rozkręci, może nie, ale w podbieraku mam prawie 3 ryby, około 3 ryby po 30 cm. No i w tym oczywiście jeden 40. No i tak, miałem zmieniać kolory, no ale wiadomo, wygranego składu się nie zmienia, dalej na zielonego. No i co? I co paręnaście rzutów następuje jakieś tam dotknięcie. Oczywiście nie zawsze, ale widzicie, wytrwałość. To nie jest tak, że co rzut to ryba, ale po prostu trzeba wyczekać te ryby. Jest ryba. Pierwszy opad. Więc może być szczupak ogólnie. No prawdopodobnie jest to szczupak. Bo do powierzchni idzie. Już był na powierzchni. No.
No kurwa. Taki no. Szczupaczek. Jest ryba. Ole muruje. Ole muruje. Nie da. Nie jest jakaś taka mega. Uhu, to już zajebisty okoń. O, też pod 40. Ja pierdzielę, ale dzisiaj łowimy. Ja pierdzielę. O kurde. Kolejny. No kolejny gigantyczny, naprawdę. No dobra, ten nie ma 40 na pewno. Ale no też jest gigantyczny, no po prostu. No, 37 centymetrów. Okonia. Ja pierdzielę. Ale dzisiaj rozbiliśmy bank. Jaki to ma pysk. O kurde. Nieźle. Kolejny wielki garbus. Naprawdę. Jo, to ten też przecudownie piękny. Jak to wygląda? Jak to wygląda? O kurde blaszka. Ledwo, ledwo da się podnieść. No i tak. Kolejny raz ta ryba to tylko i wyłącznie wytrwałość. Robię to samo cały czas w jednym miejscu. Pomimo tej pogody, pomimo tego, że mi jest okrutnie zimno już, pomimo wszystkich przeciwności losu, że wolałbym pewnie w tym momencie <laughs> móc być pod kołdrą i w domku, bo mam wolno akurat. No ale nie, pojechałem na rybę, wstałem rano i wreszcie woda wynagrodziła.
Ostatnio łapią mnie takie przemyślenia o tym wędkarstwie różnego rodzaju. Wszędzie na YouTubie jest, że na taki sprzęt, siaki sprzęt, że taka wędka, albo inna wędka, albo inny kołowrotek, albo inna przynęta i tak dalej. I otaczając się ludźmi, którzy rzeczywiście tego sprzętu mają bardzo dużo, po różnych rozmowach z dobrymi wędkarzami, mówiącymi o tym, że tylko made in Japan i nic innego się nie liczy. To jest po prostu cytat, że co nie jest już made in Japan, to nie tykam. Czy chodzi o ten sprzęt, bo też zapędziłem się w pęd kupowania różnych przynęt, sprzętu i tak dalej i to też mnie cieszyło, ale po prostu wystarczy zamiast zastanawiać się, jaką wędkę wziąć, po prostu wziąć jakąkolwiek wędkę i ruszać nad wodę, no bo to chyba jest najlepsze w tej pasji. I po prostu liczyć na to, że od czasu do czasu taki dzień będzie, jak dzisiaj. Wynagrodził mi świetnymi rybami, niezapomnianymi momentami, które zostały uchwycone na nagraniu. I to tyle. I to tyle i aż tyle. Dobra, lecę. Okej, kończymy tą nierówną walkę. I teraz mierzymy te ryby. Nie jest duży, 2,9 cm. Potem też już bardzo fajna rybka. Ten średni 35. No jak w mordę strzelił. Potem ten 37 cm. Taki nawet 37,5. I ten, patrzcie to, od początku do końca 4 dychy. Ja. Taki pierwszy to jest ta 40, która jest zajebista po prostu. Też przedstawię bardzo podobnie. 38. <laughs> Prawie taki sam, grubszy w ogóle, więc on wydaje się jako większy. Trzy parę. Ma trzy parę. I ten taki chudziutki, ale jest 35. Mega, co? Takie tak połowione. Kozacko. Jesteśmy po łowieniu. No takie dni trochę zmieniają obraz wędkarstwa, który zawsze mamy w głowie i motywują po prostu do chodzenia nawet w tym mrozie, na tym bellyboacie, w tej mroźnej wodzie i w mega do dupy pogodę po prostu. Motywują i potem przypominasz sobie, co było na tym wyjeździe. Mam nadzieję, że macie tak samo, ale przypominasz sobie, co było na tym wyjeździe, masz przebłyski w oczach, te brania, te hole, te ryby. No i od razu po prostu chce się łowić. Pomimo wszystkich trudności związanych z wodami, kłusownikami, hejtami i tak dalej, więc naprawdę No, przez takie dni po prostu zapominasz, że w Polsce jest źle. I wierzysz w to, że można połapać. Nawet w Polsce, nawet na wodach ogólnodostępnych, nie żadnych komercjach. Koniec spuszczania się nad tym dniem. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Wydaje mi się, że to jest ostatni film w tym roku. Będzie wypadać około świąt Bożego Narodzenia, więc z góry wszystkim Wam życzę zdrowych i spokojnych świąt Bożego Narodzenia. I jak to będzie odcinek przed Sylwestrem, no to też życzę Wam po prostu, żeby rok następny, 2025, był lepszy niż poprzedni. Ja podjąłem taką jedną decyzję w 2024 roku. Też jedną decyzją z tych to jest właśnie powstanie tego kanału, więc z góry chciałbym Was podziękować za niecały ten rok 2024 dla widzów, którzy poznali mnie, którzy znali mnie, którzy wspierają, komentują, subskrybują, bo to mega motywuje. A jak widzę te komentarze i widzę te treści i widzę także wyniki, które mamy, no to powoli rozwija się to naprawdę prężnie, szybko i myślę, że mam nadzieję na sukcesy, same sukcesy w branży YouTube'owej. Długo już gadam, się rozgadałem, przepraszam Was za tutaj gadanie, ale czasem lubię pogadać sobie po prostu do kamery. No i do Was też parę informacji przekazać, więc mam nadzieję, że ktoś wysłuchał tego i ktoś tu jest, więc dacie znaka, jak dotarliście do końca. A ja po prostu będę się z Wami, będę kończyć ten film. Zapraszam Was na kanał, na TikToka, Instagrama, Facebooka, bo tam wszędzie publikuję jakieś tam treści. I mam nadzieję, że komuś się podoba po prostu to, co robię. Więc cześć, do następnego.